Cześć, siemanko, z tej strony Kowec. Witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. <clears throat> Trochę mnie nie było, ale do tego może przejdziemy później. I witam was tak trochę nietypowo, bo w Netherze. I no, nagrywałem dla was odcinek i skończyło się to właśnie tak. O kurde. Ginę. Zacząłem to po prostu od nowa. Ten odcinek doszedłem sobie, wróciłem. Po drodze jedyne co zrobiłem, to znalazłem bastion, którego lutowanie wyglądało
Oczywiście na Betclicu tam macie freebet do dwustu złotych bez warunków obrotu, pod spodem w opisie link. Wystarczy wbijać tylko i wyłącznie, widzowie,
dosyć nudnie. Wziąłem złoto i jedynie to w sumie ciekawe, liczną ciekawe ze skrzynki, tak to w sumie nic. I teraz eksplorujemy fortecę, bo ponieważ potrzebujemy pałek blazów, które są nam potrzebne, multishot, no, które są nam potrzebne do oczu endu. Jasne jest jakoś. A wiem czemu. Wiem czemu. No. Dobra, od razu lepiej. Tutaj coś jest. Tam jest. Tu, tu gdzieś jest. Spawner gdzieś. Chyba. Tu, tu nic nie ma. Oj. Ja chciałbym znaleźć spawner taki zamknięty mniej więcej. W miarę. Dodam sobie oczywiście muzyczkę. W sensie muzyczkę, co ja gadam. Wizualizację efektów dźwiękowych. Tak to się w Fortnite nazywa. Ale dobra, lecimy dalej. Gdzie tutaj znajdziemy spawner? No. Przejdę sobie tędy. Dobra. Nie mogę tam pójść, ale tak średnio mi się uśmiecha na powierzchni. Dobra, lecimy teraz tu w górę. Tam może zaraz pójdziemy. Tu znowu jest w dół, tu jest w bok, tu jest... Dobra, dobra, tu o skrzyneczka może, tam pletka, ale nie, ale mamy siodło. I kolejna skrzynka. Dobra, tu nic nie ma. O, i diament nawet. I cztery, sześć obsydianu. Mamy już dwadzieścia jeden. To nie pod nami są, czy jak? Nad nami chyba. Dobra. Ja nie będę się na razie w nich mieszał. Nie będę się w nich zaczynał. Po prostu lecimy dalej. Tu, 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 tu.
A i tu nic nie ma. Jest skrzyneczka, do której sobie pójdziemy. Trzy żelaza tylko. Ale to jest duże. Ogólnie to tu będzie można robić fajną farmę tego wither szkieletów kiedyś, jak mi się będzie chciało. Więc oj, się zobaczy. Ale z tym nie umiem tak w timing tego zrobić. Coś mi nie wychodzi. A ja mogę znaleźć taki spawner, jakiś coś, ten teges. No to, to nie jest spawner, to są po prostu blazy. Lecimy tu w dół. Tu w dół, tu są brodaweczki. Ja se ciachnę szybko brodaweczki. A miałem taki fajny level. Prawie trzydziesty. Oj, oj, oj. Oj, ten dziad mnie zabił. Dobra. Podziękuję mu, ja nie mam nic w ogóle zenchantowane. I level mi się skończył. Oj, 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 oj. No niestety. Będzie trzeba. Zenchantuję sobie chyba po smoku. Zrobię sobie wtedy też ekspiarkę. A i tu jak zwykle nie ma spawnera. Super. A nie uśmiecha mi się bić tak szczerze. Ewentualnie otwarty ten spawner, ale nie uśmiecha mi się bić z nimi na takiej otwartej przestrzeni. Bo mnie jeszcze odlecą i tyle będzie z tego. O kurde. Dobra, dead. Kolejny. Oj. Ostatnio tak zginąłem. To jest najgorsze właśnie. W tym wszystkim. Mam jeszcze kuszę. Dobra, idziemy. Tu musi być spawner. Tu. Tu będzie. Tu idziemy na górę. Tak, to jest to. Tu będzie spawner. Jak nic. Na milion procent. Mówić. A to mi zużywa trzy strzały, czy jedną? No jedną to mi zużywa tylko S. Jest! Oj. Oj, oj, oj.
Dobra, źle to zacząłem, ale ich po prostu jest tam dużo. Znowu mi się nie naciągnął ten. A wlatujemy w takiego jednego cwaniaczka. Oni się muszą ten... Dobra, mamy to, mamy pierwszą pałkę Blaze'a. O, kolejni. Ten się musi... Wy... Druga pałeczka. Dobra, to... Ale to leci. Dwie pałeczki już mam. Blaze'a. No, wezmę sobie tak kilka. Z dwanaście myślę, że będzie git, bo... Jeszcze sobie tam jakieś potki może będę ogarniał, to nie będę się wracał, więc od razu jak jestem, to trzeba skorzystać. Dobra, nagrywa się. O, mnie podpalił dziadyga, mam, dobra. Chlebka sobie tutaj zjemy. A fajna jest kusza. Mi się dobrze gra z kuszy. Kusza to jest fajne, że dodali coś takiego. Bum. Dobra, nie trafił mnie ten jeden. Dobra, tu. Czy tu nie spadła przypadkiem pałeczka? Nie. Mamy cztery pałeczki. Cztery pałki Blaze'a. W ogóle opróżnię sobie ekwipunek z niepotrzebnych rzeczy, takie jak to, to, jak to. Skóra mi się przyda. Ue, nie, perły wyrzuciłem. Dobra. Jestem... Jestem tragiczny. Perły mi z klikiem wyrzucić, no. Ile ich jest? Oni się muszą najpierw wytentegolić. Tak, nie umiem mówić. Ale teraz dwóch kasujemy. I trzeciego. Wszyscy naraz. I dwóch na łaszpałkę. Sześć pałeczek. Siedem, bo jedna pałeczka daje dwa. No to siedem to myślę, że minimum na znalezienie tego portalu. Bo tam trzeba dwanaście oczu plus jeszcze dwa pewnie pękną, coś takiego. Ale ogarnę sobie, wiadomo, trochę na zapas. Tarcza mi padła. Idę sobie skraftować nową. Mam crafting, ale nie mam drewna. Super, to sobie nie skraftuję. I może z siekiery będę ładował. Ma taka taktyka, cyk.
I cyk. Ej, bo z siekiery chyba szybciej zabija na dwa kryty niż ze zwykłego mieczyka, bo mieczyk jest lepszy, jeśli ma enchanty, w mojej opinii. Teoretycznie siekiera Sharp piątka jest mocna, ale trzeba też umieć grać siekierą, a mieczykiem po prostu lecisz cyk, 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 a siekiera to jest cyk i dłużej się ładuje i cyk. Więc... O, dobra. No więc różnie to bywa. Dobra, nie trafił. Ale nie dał niestety pałeczki. Więc myślę, że... Dobra, dziesięć, jeszcze dwie pałki i będę zawijał. Bo nie ma sensu tutaj dłużej być. A, i tak a propos <clears throat> odcinku, to trochę mnie nie było, bo no, musiałem się uczyć. Było dość sporo nauki i za bardzo nie miałem też kiedy usiąść i nagrać. On mnie podpalił. Ale teraz już myślę, że w ten okres świąteczny trochę więcej tego będzie. Odcinków, jakiś live'ik się pojawi w ogóle. W środę następną szykuje się coś naprawdę mocnego na moim Twitchu, więc zapraszam, bo no nie będziecie żałować. Aj, chyba spaliła się ta pałeczka. To super. No. Yy, mój Twitch to Kowec podłoga podłoga, bo samo Kowec podłoga było chyba zajęte, więc są dwie. Proste. I polecam zostawić tam obserwację. Yy, zbliżamy się powoli do pięćdziesięciu obserwujących, co już będzie taką sumą lepszą niż na YouTubie. No i mamy dziesięć pałeczek. Zawijamy wrotkę. Tylko pytanie, jak teraz? Tu chyba. No właśnie. Jak? Dobra, tu. Na bank tu. I tu. No. Więc to pięćdziesiąt obserwujących to już jest taka naprawdę świetna rzecz. Wtedy już będę mógł suby mieć chyba na tym Twitchu. Dobra, nie goni mnie. O, tutaj, dobra, tu, tędy, kto ona jest? Biorę sobie jeszcze te. Siekiera, bum, cyk, bum. A nie kryt, bo to nakryta go. O, ten. S. Tu, tu, tu. Dobra. Tędyk. Dobra, jestem taki, mam taką dobrą pamięć. Dobra, tu lecimy. O, etki. Myślę, że takiego etka to sobie teraz ciachniemy, rachciach.
O kurde. Czy ja go zabiję? Czy on się... Nie wiem, dobra. No to jest ten inny. No to jest ten inny. Dobra, nie chcę się jednak, jednak się boję. Perły ogarniemy kiedy indziej. Bo jeszcze coś tam mam w planie w bazie zrobić. Dobra. W ogóle ja tu dawno nie grałem. Dwa tygodnie minęły chyba od ostatniego odcinka. Teraz trzeba wrócić. Czekaj, tędyk. Ło. Dobra. Jakbym tu wpadł do, do tej dziury, bo tam to koniec by był. To byście chyba nie zobaczyli tego odcinka. Dobra. Cyk, między ogniem, człowieku. Ty, to ja budowałem? Nie. To nie ja budowałem, bo ja stąd nie wracałem. Ja stąd się tylko raz wy wywaliłem się. No i proste. Teraz tu. Cyk, cyk. Cyk, cyk, bęk. Czekaj, to w środę? Tak, w środę, dobra. Cyk. Tu lecimy. Tędyk, prościutto. Jeszcze ten dziad tu jest. Czekaj, teraz tu. Dobra, tu. Tu nie ma dziury, nie ma. No, nie chciałbym zginąć kolejny raz w netherze. Piniok. Dobra, lecimy dalej. Tędyk, tu. Nie, ja se zejdę bezpieczniejszą drogą. Tą drogą se zejdę. Parkurowiec normalnie. Przecież... Świniak, zostaw mnie świniok. Świnia mnie goni. O kurde. Parkurowiec. O, mamy portalo. Mamy portalo. Dobra, i wracamy do niego. I respimy się w bazie. Nie no, świniok, zostaw mnie. No i świniok się tepnął razem ze mną. A ja nie mam... Dobra, dead świniok. Dobra, odłóżmy sobie... O, w ogóle tutaj taki koncept był... Kon... Koncept był taki, żeby zrobić taką pustkę, tutaj postawić książeczek i to niby fajnie wyglądało, ale... No, wygląda to jak wygląda, ale mi się tego nie chce zmieniać. Tu, stąd to wygląda nawet git. Nawet git stąd wygląda. Ale nie chce mi się tego zmieniać. Bo jak tu podejdziesz bliżej, to...
Dobra. Łańcuchy, nether, to nether, pałki, nether. Yy, co tutaj jeszcze jest? Obsydian, nether, to nether, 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 nether. Nether. Dobra. Zbrojki, zbrojki, all klota. Ja mam jaką ja, ja mam fire. Tutaj odłóżmy sobie trzy pary butów. Tu mamy też kuszę pro... O, o, właśnie, diamentową łopatę jeszcze zdobyłem stamtąd. Enchanty były tu. Drop z mobków był tutaj. Perełki. Mam w ogóle osiem perełek już, więc jest to suma całkiem pokaźna. No tak. Diamencik kolejny. Tego sobie trochę zostawię. Stack w ekwipunku i siodło. W ogóle dalej mam osiem kluczy. Nie wiem dalej do czego nas służą. Bo za bardzo się tym nie interesowałem. Ale w planach mamy uładnienie tego. Tu na przykład tego wejścia. I tu myślę, że podłogę byśmy na razie tylko zrobili mniej więcej. Ale to później. Bo na razie w planach mam tutaj to, to tutaj upiększyć. Ale tylko to, co widać. Bo widziałem fajne triki z beczkami. Że podobno beczki wyglądają git. Nie wiem, czy do skrzynek... Nie, do skrzynek nie trzeba beczki. To trzeba trapdora chyba i to się... Dobra, dokładnie. Skraftujmy sobie trzy. I możemy wziąć na przykład... Patrz, czekaj. Yy, ja mamy tu gdzieś zwykłe drewno? Taki P M blok? Nie. Dobrze, to na przykład dać sobie tak. Tak. Nie, to to by musiało... Patrz. Bo jeszcze tu jest bloczek. To zniszczyć. To. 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 I tutaj teraz beczka. Tak. Nie. Człowieku, to jest takie cudo. Patrz, tu na przykład dać.
No coś takiego na przykład. Tutaj walnąć tak. Szkoda, że nie ma takich półbloków, w sensie. A jak jest... Nie, to też nie można. To by musiał być półblok, właśnie. Gubię się. Długo nie grałem i już się gubię. Nie mam żadnych półbloków. To skrafcimy sobie. Kto w ogóle mówi skrafcimy? Jestem... Skrafcimy. Jak? Jak to się tu postawiło? No i teraz to wygląda szapoba. Ej, stru... Ej, nie. Jest... Jest git. Mi się podoba. Osobiście jestem zadowolony z tego. Tutaj beczka. Tu, tu to. Tutaj to. Tak. To jest git. I teraz jeszcze tu trzeba wykopać. Osioł był. A bo mam problemy ze słuchem. Nie no, to wygląda szapoba. Dobra. No zobacz. Jeszcze jakby podłogę tutaj podmienić na drewienko. No takiego drewienko tutaj. Cyk, cyk. Cyk, cyk. No pięknie. Ja, ja buduję, mój skill w budowaniu wzrastają coraz bardziej z tą serią. Ja się staram zrobić coś takiego niebanalnego. A wychodzi jak najbardziej banalne. Tutaj nie mam jeszcze tak dużo skrzynek, jakbym chciał mieć. Łe, gdzie ja to odkładam? Tutaj, cyk, cyk, cyk. A skrzyneczki sobie wezmę jeszcze. I dostawię sobie tu, cyk, cyk i cyk. Nie no, jest, jest bomba. Tutaj też coś można dać. To się ładnie komponuje z tym drewienkiem. A tutaj, tu to w ogóle sraczka jest taka totalna. No nie wiem, czy ta farma w ogóle działa, tej trzciny. Musiał tu trochę poawczyć. Ale to by było w sumie tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Pamiętajcie wpaść na mojego Twitcha w środę, za tydzień następna środa. Nie wiem, czy, nie, zobaczycie to. Tak, no następna środa od momentu publikacji tego filmu. Wpadajcie na mojego Twitcha. Uwierzcie, będzie warto. Siemano.